Box Realistik to nasz najnowszy produkt z serii Zrób to sam. Powstał specjalnie z myślą o tych miłośnikach hobby horsingu, którzy marzą o swoim własnym koniu realistycznym oraz posiadają umiejętności manualne pozwalające na zmierzenie się z pracą z tym boksem. Box zawiera elementy do samodzielnego wykonania konia realistycznego. Znajdziecie w nim wykonaną z pianki tapicerskiej głowę konia, zszyty materiał na sierść, zszyte i usztywnione uszy, skrawki na łatki i odmianki, włosy syntetyczne na grzywę, komponenty na oczy zamknięte w szklanym pojemniku, oczy, rzęsy oraz powieki. Długi drewniany kij, bawełniany sznurek na mocowanie kija oraz wędzidło w gratisie, które pasuje do pyska konia. Do boksa dodajemy instrukcję wykonania również w formie wideo. Box realistyczny to produkt premium i tak też jest pakowany. Każdy element boksa jest pakowany w folijkę z etykietą. Delikatne materiały na oczy pakujemy w gustowny słoiczek. Całość ułożona jest na sianku i kolorowej bibułce. Z takiego boksa każdy będzie zadowolony. Jesteście gotowi na takie wyzwanie?